Pomyślałem, że Ciri może jeszcze poczekać.
To niewychowawcze i nierozsądne.
Nie chcę być rozsądny.
Aha, więc to takie buty. Zrobię sobie makijaż, a ty skończ trening i wróć do mnie.
Ze wszystkich kobiet, które poznałem, tylko ty malujesz się idąc do łóżka.
A poznałeś ich dużo?
Czy to ważne? Przy każdej zawsze myślałem tylko o tobie.
Masz coś do zrobienia, prawda? Później Ciri czeka.
Masz jakiekolwiek ubrania, które nie są czarne albo białe?
Mhm, bieliznę.
Samo srebro.
Złoto nie pasuje do mojej karnacji. Wiesz przecież.
Kończy ci się sok.
Mhm, wiem. Mógłbyś trochę przynieść, jak skończycie trening.
Bes i agrest, oczywiście.
Geralt, nie grzeb mi w kosmetykach.
Cholera, jednak ładna ta nasza przełęcz.
Stary Wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła. Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
Yy... Co?
Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Dałeś jej tę cegłę? Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co? A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
Rozpuściliśmy ją trochę.
Jakie rozpuściliśmy? Ja od początku mówiłem, że Ciri trzeba surowej ręki.
Mówiłeś, zgadza się, ale dałeś jej sobie wejść na głowę, jak my wszyscy.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć. Natychmiast. Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas. Widzimy się na dole.
Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie!
Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa. Starczy. Zejdź.
Saltem?
A jak myślisz? Dobrze. Możesz zdjąć opaskę. Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie. Nierozsądne.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Przeprosiny nie wystarczą. Masz przeczytać Gule i Algule w całości, łącznie z aneksami.
Nie, błagam, już wolę czyścić stajnię.
Koniec dyskusji. Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Idziemy przez mury.
Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach?
Pierwsza na dole.
Chyba jak spadniesz. Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków. Ciri, bez wygłupów. Wygrałem.
Bo masz dłuższe nogi. Jak już będę duża, to ci pokażę.
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest